Yo, siemano, z tej strony Kacper. Witam Was na kanale Kacpero. Dzisiaj Wam ukażę nowy update w Polish Car Driving. Na początku zaczniemy od prawa jazdy, potem od samochodów i od takiej jednej miejscowości. Już jedziemy do tutaj, do zdawania prawa jazdy jedziemy. Włączymy sobie światła dzienne. To, o, widzicie, zostały drzewa tutaj, zaraz Wam w sumie pokażę. Tutaj jedziemy do Zordu. Ten Zord znajduje się koło tego kościoła. No i dojechaliśmy do Zordu. Tutaj zostały dodane nowe znaki drogowe. Tutaj została ta klimatyzacja dodana chyba. Zostały dodane nowe stanowiska. No i tutaj może musicie, żeby w ogóle zdać taki egzamin teoretyczny bądź praktyczny, musicie pobrać sobie bilet. Mamy bilet A01 i zobaczcie, moi drodzy widzowie, co się stanie. Widzicie? Wywołują nas. I tutaj mamy tutaj numer i to klikamy. Ja już oczywiście to mam. Mogę Wam nawet pokazać, tutaj jest odbiór prawa jazdy. Widzicie, ja już mam prawo jazdy bez punktów karnych, bo oczywiście ja tak szybko nie jeżdżę jak inne BM-ki. No i tutaj chodzi o to, że jesteście takim Oplem Astrą, znaczy Oplem Corsą. Jedziecie sobie tutaj, jedziecie, jedziecie, tam stajecie, potem zawracacie, potem idziecie na górkę, potem musicie się <laughs> przepraszam, potem musicie się zatrzymać na górce, potem zjeżdżacie z górki, potem jedziecie tutaj na rondzie, tak, tutaj jedziecie, o. Potem jedziecie tam, potem przyjeżdżacie całe Rusko, zawracacie, jedziecie do takiej jednej miejscowości, już Wam pokażę. Tak, wiem, jadę pod prąd, ale ja to robię oczywiście na prywatnym serwerze, widzicie? I zobaczcie, tutaj jesteście Oplem Corsą, klikacie kierunkowskaz i tutaj parkujecie w tej zatoczce. No to tak, pierwszy zremasterowany samochód to jest ta BMA. Tutaj macie ten stary model BMA, jak widzicie. Tutaj są te stare felgi, jest ten kwadrat na tablicy, a tutaj nie ma. No i tak to się różni. A tutaj jest nowy znaczek BMW, a tu nie było. No i tyle się zmieniło w tej BMC. O, i tutaj mamy drugą.
A, i to jest ta miejscowość oczywiście. Tutaj mamy tą BMK. Od końca sobie weźmy. Tutaj została zremastrowana ta BMK z zimowego eventu. Potem mamy Toyotę nową Toyotę. Później mamy Passata w sedanie B8. Później mamy Passata B8 w Ultra. Potem mamy zremastrowaną Audi A6. I mamy też zremasterowaną Audi A3. Tutaj środek chyba został do niej dodany. O, i został dodany Opel Corsa. I w nim właśnie się zostanie, znaczy dostaje się nim prawo jazdy, zdaje. No i to byłoby na tyle. Życzę Wam miłego, moi drodzy widzowie, i trzymajcie się i cześć!